Przesło lato, przesło, już nadchodzi zima, cekom na kochanie, a kochanio nima. Cekom na kochanie, a kochanio nima. Co mi z ty radości, co mi z tańcowanio, kiej nie ma tu przy mnie mojego kochanio. Kiej nie ma tu przy mnie mojego kochanio. Smutno mi, oj smutno, a w świat bym se posła i no tym się cieszę, ze znów będzie wiosna. I no tym się cieszę, ze znów będzie wiosna. Kiej już przyjdzie wiosna, w promieniach słonecka, na pewno kochanie stanie u płotecka. Na pewno kochanie stanie u płotecka. Wczoraj despodą, dzisiaj pogoda. Wczoraj despodą, dzisiaj pogoda. Ładno dziewczyna, sła do ogroda, sła do ogroda. A w tym ogrodzie rosła lelio, a w tym ogrodzie rosła lelio. Ładno dziewczyna wionka dowijo, wionka dowijo. Już go dowijo, nikomu nie do, już go dowijo, nikomu nie do, choć wkoło siebie kawalerów mo, kawalerów mo. Kawalerowie to są selmowie, kawalerowie to są selmowie, wzięli i wionek miała na głowie, miała na głowie.
Nikt i go nie wziął, ino Franciszek. Nikt i go nie wziął, ino Franciszek, co i obiecał złoty łańcuszek, złoty łańcuszek. Łańcuszka nie do wionek zatracił, łańcuszka nie do wionek zatracił. Cekoj ty draniu, będziesz go płacił, będziesz go płacił. Jak ślub brać miała, wionka nie miała. Jak ślub brać miała, wionka nie miała i swoje włosy z głowy targała, z głowy targała.
Ogromne brawa, Patrycja Lipa!